Fotografowałem różne wielkie postacie. Pierwszą wizytę papieża, latałem z papieżem w 79 i wyjechałem 2 tygodnie potem do Ameryki, zostałem i wydawało mi się, że jak ludzie podchodzili do papieża i trochę im się ręce trzęsły i nogi, to jest coś wielkiego. Przy Jacksonie padali. A teraz ze 2 tygodnie temu pokazuję jednemu z facetów ten album i tutaj jest ten kapelusz. To był właściciel firmy Portos. Firmy, która ma 60 lat. I on wyjmuje telefon komórkowy i chce fotografować ten kapelusz. Ja mówię, to jest dla ciebie album. On mówi, w takim bądź razie to ja robię kapelusze. Jak tam potem przejdziemy do Pałacu Myśliwieckiego, no tam są te kapelusze. Zrobił kapelusze niebywałe Michaela Jacksona. To już funkcjonuje. No muszę powiedzieć o Michaelu Jacksonie, który tutaj przybył. Poznaliśmy się pierwszy raz chyba jak Michael Jackson umarł i pamiętam, że TVN do mnie zadzwoniło, że będą fani Michaela Jacksona. Ja mówię, ale ja nie przychodzę na takie rzeczy, bo to będzie takie, tak, ale no przekonajmy się. No i ta osoba tutaj, która stoi, chciałbym, żeby powiedziała parę słów. Okazuje się, że dzięki Michaelowi doszła do naprawdę dużego poziomu i biznesowego, i w ogóle. I to, że się tak przebiera, to jest coś niesamowitego. Ja kilka lat temu, jak wyszedł ten album, zjechali się fani też do Łodzi, szli przez godzinę albo dwie Piotrkowską. I pamiętam, podpisywałem tym ludziom te albumy. I nagle podjeżdża taka facetka na wózku, ale ten wózek nie jest taki prosty, tylko złożony, czyli jeszcze bardziej musi mieć problem jakiś zdrowotny. Ja tak pamiętam, wstaję z tym albumem, tak koło niej się pieszczę, ten album jakoś takiej podaję. Ona mówi, niech pan się tym nie przejmuje. Ja jestem szczęśliwa, że mogę go mieć. Jackson mi pozwala żyć. Czy mogłabyś powiedzieć parę słów o tym? Bycie Michaelem Jacksonem w Polsce?
Dziękuję bardzo. A może, żeby nie wchodzić tutaj w jakieś prywatne sprawy, ja powiem może coś w imieniu fanów Michaela, bo panowie są wysoko postawionymi figurami, z sukcesami obracającymi się niejako na co dzień, tak? Wśród ludzi z mediów, wśród ludzi kultury, polityków i tak dalej. Natomiast ja bym chciała powiedzieć coś z punktu widzenia takiego zwykłego fana. Fani Michaela są specyficzni. Być może widać. Jesteśmy zazwyczaj tam, gdzie dzieje się coś Michaelowego. Staramy się być zawsze, jeżeli tylko nam na to czas pozwala. Mniejsza o pieniądze.
I chociaż zazwyczaj przysparzaliśmy Michaelowi wiele problemów, jego ochrona nas, nie wiem dlaczego jeszcze naprawdę nie wytępiła, ale my robiliśmy wszystko, co tylko się dało, żeby ta ochrona naprawdę miała co robić, za co bardzo chcielibyśmy przeprosić. Niemniej jednak Michaela naprawdę bardzo, bardzo mocno kochamy. On dla nas był jak brat. To nie był idol, to był brat, to był członek naszej rodziny. I dlatego takie sytuacje, takie zdarzenia, takie eventy jak ten dzisiaj mają dla nas znaczenie bardzo, bardzo szczególne. Bardzo szczególne dla nas mają znaczenie słowa, które panowie wypowiedzieli na temat Michaela. Opowiedzenie o tym, jaki Michael był naprawdę, nie z mediów, tylko naprawdę oczami ludzi, którzy z nim spędzili parę dni, parę chwil, parę minut. To jest nieistotne, ale którzy go naprawdę poznali. My staraliśmy się to zrobić, ale było to ograniczone. Nigdy nie mieliśmy dostępu do Michaela, tak jak panowie. Niemniej jednak taka wystawa jak ta pozwala, aby o nim ciągle mówiono, aby przypominano, kim był Michael, aby wgłębiano się w jego życie, w jego twórczość. I tutaj pragnę zauważyć, że jak pan powiedział, że to teoretycznie Michael był, chciałam powiedzieć, naszym pokoleniem, tak? Ale my obserwujemy bardzo wielu bardzo małych fanów, którzy pojawiają się na zlotach fanów Michaela i oni naprawdę tę muzykę chcą słuchać, tej muzyki chcą słuchać, chcą tańczyć, chcą się przebierać za Michaela, chcą rozumieć, co Michael nosił swoją ideologią w życiu. I tak naprawdę to wszystko się dzieje, to całe zainteresowanie właśnie wynika z takich eventów, jaki ma miejsce dzisiaj. Także bardzo serdecznie myślę, że nie przesadzę, jeżeli powiem, że w imieniu fanów Michaela, nie tylko w Polsce, bo pana album, panie Czesławie, to była wielka zazdrość fanów zagranicznych. Pana album się pojawiał na forach zagranicznych, forach europejskich. Wszyscy się pytali, skąd wy macie ten album? A my mówiliśmy, jest taki pan, pan Czesław Czapliński, który spędził z Michaelem parę dni, kiedy Michael był w Polsce. I oto sprezentował nam ten album. I naprawdę dla fanów to jest really big deal. Także bardzo, bardzo serdecznie dziękuję w imieniu swoim i fanów.
Szanowni Państwo, to nie koniec wieczoru. Rozbrzmiewają właśnie dźwięki saksofonu, który poprowadzi Państwa do Pałacu Myślewickiego, gdzie zapraszamy na skromny poczęstunek.
Dziękuję.